Witaj. Być może zaglądasz tutaj z ciekawości, a może po prostu chciałabyś się poczuć nieco bardziej rozluźniona i zrelaksowana. Jeśli tak, to nagranie jest właśnie dla Ciebie. Znajdź sobie jakieś wygodne miejsce i zadbaj, żeby nikt Ci nie przeszkadzał. Chyba że chodzi o jakiś nagły wypadek. I oczywiście nie słuchaj tego nagrania w sytuacjach, które wymagają od Ciebie uwagi i koncentracji, jak na przykład jazda samochodem, ponieważ już za chwilę poczujesz się bardziej odprężona. Po prostu słuchaj mojego głosu. Możesz nawet myśleć, że nie dzieje się nic niezwykłego, że właściwie nic nie robię. W porządku. Na razie chcę tylko, byś słuchała mojego głosu i była uważna na wszystkie przyjemne zmiany w Twoim ciele i w stanie Twojego umysłu. Zapamiętaj wszystko to, co może Cię zaskoczyć. Zapewne wiesz, że najlepszym sposobem, by poczuć się wygodnie, jest ułożenie ciała w jak najwygodniejszej pozycji. Poświęć na to chwilę i ułóż się wygodnie. Świetnie. Zauważ, że jesteś już nieco bardziej rozluźniona. Czujemy się lepiej, gdy nasze ciała są wygodnie ułożone. Oczywiście możesz zmieniać pozycję, jeśli tylko poczujesz, że będzie Ci wygodniej. Przenieś teraz uwagę na swój oddech i weź kilka głębokich wdechów. Weź teraz pierwszy głęboki wdech. Przytrzymaj na chwilę powietrze i wypuść je, tak jakbyś zdmuchiwała świeczkę. Powoli. Bardzo dobrze. Dostosowując rytm oddechu do swoich potrzeb, weź jeszcze kilka głębokich wdechów.
Wdychasz rozluźnienie, a wydychasz napięcie. Jestem ciekawa, czy już zauważyłaś, jak spokojne oddychanie wpływa na mięśnie w twoim ciele. Jak rozluźniają się ramiona, które coraz bardziej ciągną w dół. Jakbyś się roztapiała. Ciekawe, czy czujesz, jak przyjemne ciepło rozpływa się z karku na plecy i klatkę piersiową. A może rozluźnienie obejmuje także wszystkie drobne mięśnie na twojej głowie, na twarzy? Wyobraź sobie, zwyczajnie wyobraź sobie przez chwilę, jakby to było, gdyby wszystkie mięśnie na twojej czaszce stały się wiotkie i luźne. Także te zazwyczaj zapracowane mięśnie wokół twoich oczu. Podczas gdy wyobrażasz sobie, jak mięśnie wokół oczu rozluźniają się, twoje powieki stają się ciężkie. Pozwól im się zamknąć, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, a poczujesz się jeszcze bardziej rozluźniona. To zaskakujące, prawda? Jak można się rozluźnić samym oddechem. A to przecież dopiero początek. Być może chciałabyś się poczuć jeszcze bardziej rozluźniona? Może chciałabyś zapaść jeszcze głębiej w stan hipnozy? Słuchając mojego głosu, podążając za nim, możesz odprężyć się bardziej. Także wszystkie dźwięki, które do ciebie docierają, stają się tylko tłem. Odpływają gdzieś w dal, a ty zapadasz się głębiej, coraz głębiej w stan hipnozy.
Chcę, abyś teraz użyła swojej wyobraźni i przeniosła się na ciepłą, słoneczną plażę. Byłaś już na plaży, prawda? Zresztą to nie ma znaczenia. Jestem pewna, że potrafisz wyobrazić sobie plażę. Szum morza, bezchmurne niebo i ciepły, biały piasek, który okala twoje bose stopy. Słyszysz szum pobliskich drzew, kołysanych łagodnie morską bryzą i odgłosy ptaków. Czujesz zapach morza i ciepłe promienie słońca na plecach, kiedy zmierzasz w kierunku brzegu, a twoje stopy zapadają się w ciepły piach. Widzisz, jak morze faluje spokojnie, jak delikatnie obmywa brzeg. Fala za falą. Piasek muskany przez fale jest ciemniejszy, a stopy nie zapadają się w nim tak bardzo. Jest wilgotny i chłodny. To przyjemne uczucie, gdy chłodne fale głaszczą twoje stopy, a słony zapach morza dociera do ciebie wyraźnie. A gdyby tak wejść do wody? Wejdź teraz. Po prostu zanurz się w morzu. Czujesz, jak chłodna woda obejmuje twoje kostki i łydki, a potem coraz wyżej. Kolana, uda i biodra. Podczas gdy słońce ogrzewa twój kark. Ciekawe, czy czujesz dreszcz rozchodzący się po twoim ciele. Promienie słońca przyjemnie grzeją twoje ramiona, a chłodna woda obmywa nogi i brzuch, zmywając z nich wszelkie napięcie. Jeśli masz ochotę, możesz położyć się na wodzie i pozwolić jej się ukołysać.
Kołysanie fal rozluźnia. Chłodna woda koi i uspokaja. Pozwól sobie delektować się tą chwilą, a poczujesz się w pełni zrelaksowana. Podczas gdy morskie fale kołyszą cię przyjemnie, zapadasz coraz głębiej w stan hipnozy. Możesz teraz wyjść z wody. Spokojna, tak przyjemnie zrelaksowana i odprężona. Na piasku leży koc i koszyk. Możesz usiąść na miękkim kocu. Słońce ogrzeje cię i osuszy, a ty sięgnij do koszyka. Znajdziesz w nim duże, miękkie i białe pióra. To pióra, na których złożysz swoje obawy i troski związane z porodem, macierzyństwem lub jakiekolwiek inne zmartwienia, które zaprzętają ci dzisiaj głowę. Możesz teraz sięgnąć w głąb siebie i wyciągnąć pierwszą obawę. Przyglądnij się jej, kiedy spoczywa na twojej dłoni. Jak teraz wygląda? Podziękuj jej. Przecież troski informują nas o tym, że coś jest dla nas ważne. Podziękuj zatem, że zwróciła twoją uwagę na coś istotnego, ale teraz nie jest ci już potrzebna. Ułóż swoją obawę na piórku i delikatnie dmuchnij na nie, niech uniesie je wiatr.
Jeśli będziesz chciała, możesz wrócić do tego zmartwienia. Ale na razie możecie się pożegnać. Zobacz, jak maleńka staje się twoja obawa, unoszona przez wiatr w stronę horyzontu. Sięgnij po kolejne piórko. W koszyku jest ich tyle, ile potrzebujesz. Możesz przyglądnąć się swoim kłopotom i zmartwieniom, podziękować im i pożegnać. Patrz, jak unosi je wiatr. A kiedy zdmuchujesz je z dłoni, czujesz, jak z każdym wydechem resztki napięcia ustępują, a ty zapadasz głębiej w stan relaksu, tak przyjemnie odprężona, otulona słońcem, uwalniająca się od obaw i zmartwień. Możesz teraz zatroszczyć się o swoje zmartwienia i obawy, pozwalając im odlecieć. W tym czasie nie będziesz słyszeć mojego głosu, aż do momentu, kiedy znowu go usłyszysz. I wtedy łagodnie wyprowadzę cię ze stanu hipnozy.
Zapamiętaj ten stan, w którym jesteś teraz. Możesz zabrać ze sobą coś z tej plaży i ukryć głęboko w sercu, aby przypominało ci o tym przyjemnym doświadczeniu. Możesz też wracać tutaj, a słuchając tego nagrania, z każdym kolejnym razem będziesz bardziej zrelaksowana i jeszcze głębiej zapadniesz w przyjemny stan hipnozy i będziesz mogła jeszcze bardziej cieszyć się ciążą, czasem oczekiwania na swoje dziecko. Będę teraz liczyć od 1 do 10, a ty w tym czasie będziesz pomału wracać do pełni świadomości. Nie spiesz się. Masz na to tyle czasu, ile potrzebujesz. Kiedy powiem 9, będziesz niemal gotowa otworzyć oczy. A kiedy powiem 10, otworzysz je. Będziesz już w pełni świadoma, nadal zrelaksowana, ale rześka i odświeżona. Jakbyś się obudziła z przyjemnej drzemki.
1, 2, 3, 4. Energia wraca do rąk i nóg. 5. Słyszysz wyraźniej dźwięki wokół siebie. 6. Możesz powoli poruszać rękami. 7. Możesz przeciągnąć się lub wziąć głęboki wdech. 8. Prawie całkowicie obudzona. 9. Niemal gotowa otworzyć oczy. 10. W pełni świadoma, zrelaksowana i odświeżona. Otwórz oczy i zauważ, jak świetnie się czujesz. Dziękuję. Hipnoza skończona.